Witajcie. Na początku tygodnia zaplanowałam sobie, że dzisiaj omówię Wam zapach Liam Grey od Lattafy. Ale przecież ja mam jeszcze tutaj paczuszkę od Gosi. Paczuszka z dobrociami, z perfumami, które są dosyć znane, a których ja nie znam. Dlatego postanowiłam zmienić kolejność. O tych prawdopodobnie wrzucę Wam film albo w środę, albo w piątek, więc jeżeli jesteście zainteresowani, czekajcie uważnie. Natomiast dzisiaj, dzisiaj i majcherek. Paczuszka od Gosi. Gosia jest ze mną na kanale od bardzo, bardzo dawna, odkąd właściwie pamiętam. I co jakiś czas wysyła mi swoje dobroci. Dziękuję Ci, kochana, za to bardzo, bardzo serdecznie doceniam. Ja, słuchajcie, dostaję sporo od Was przesyłek. Nie zawsze jestem w stanie się wyrobić ze wszystkimi. Zresztą widzieliście ostatnio od Marzeny dwadzieścia dwa perfumy, plus jeszcze te, o których Wam nie powiedziałam, plus jeszcze perfumy od Kamili. Jest ich naprawdę sporo. Gdyby <laughs> doba była dłuższa, gdybym nie pracowała, gdybym miała więcej ciała do testów, pewnie poszłoby mi to sprawniej. No dobrze, ale nie marudzę, nie przedłużam. Przygotowałam sobie na dzisiaj pięć zapachów, które się tutaj znajdują. Przygotowałam sobie nuty zapachowe, bo ja lubię wiedzieć, co tam jest. Otwórzmy. Tak, mistrzyni otwierania. O, poszło nadzwyczaj dobrze. I teraz się zastanawiam, z której strony to dziabnąć. Oj, muszę jeszcze mocniej. Wiecie, co jest ciekawe? A zastanawiałam się, czy się z tym z wami podzielić, czy też nie. Ale zawsze, kiedy dostaję jakieś dobroci od Was, pojawia się zdecydowanie więcej łapek w dół. Czyżby zazdrośni ludzie? Hmm. Zazdrość to brzydkie uczucie. W każdym razie zobaczymy, jak będzie dzisiaj. O! Mam tutaj <laughs> kochana, kochana, kochana. Takie coś jeszcze dostałam. Pokażę. Mam nadzieję, że, że mogę. Dobrze. <laughs> O, jeszcze! Słuchajcie, te paczki od Marzeny i od Gosi przyszły w tym samym czasie. Dziewczyny nie wiedziały, że ja lubię Raffaello, ale chyba każda kobitka lubi, co? Wy jesteście Team Merci czy Raffaello? Dajcie znać koniecznie w komentarzach. Jeszcze jedne! Mm, to będzie dla mojego małego, <clears throat> chciałam powiedzieć potworka, ale może by się obraziła. Słuchajcie, będę od czasu do czasu popijać wodę, bo mam ciągle problemy z gardłem. <coughs> Zrobiła się piękna pogoda. Leszczyna szaleje, deszczu nie ma. No i wiadomo. Mm. Dobrze. One przyszły, słuchajcie, w takim ślicznym woreczku. Takiego jeszcze nie mam. Dobrze. Zrobię sobie tutaj delikatny porządek. Wysypię je. O, Gosia podpisała. <laughs> Gosia podpisała. Dobrze. Pierwsze, co tutaj chciałabym sprawdzić, jest to Narciso Rodriguez. Mm, właśnie. For Her bodajże. Słuchajcie, nie spisałam nazwy. Miałam to <laughs> zrobić, wiedziałam, że, że miałam, zakręciłam się, zakręciłam się, nie mogłam odczytać, ale ja je znajdę tutaj. Nie, to nie to. O, to będą następne. Ja sobie tutaj przygotuję je. To też. Jeszcze nie wiecie, prawda? To nie. Nie teraz, nie na dzisiaj. Też nie na dzisiaj. Co? Może myślicie, że powinnam to było zrobić wcześniej, ale tak chciałam, słuchajcie, z Wami. W końcu, słuchajcie, mamy niedzielę, niedzielny poranek. Mam nadzieję, to było chyba to. Mam nadzieję, że macie kawkę przygotowaną, jesteście tutaj ze mną, żeby posłuchać tych moich wywodów perfumowych. Jesteśmy już bliziutko, o. Tak. Dobrze, to już, słuchajcie, przechodzę do tego zapachu. Ja tylko mam nadzieję, że spisałam dobrze nuty. Musc Noir For Her, dokładnie. Mamy tutaj akordy piżmowe, pudrowe, owocowe, słodkie. Jest to zapach z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wiem, że narobił dosyć dużo szumu. Później była chyba wersja taka bardziej intensywna z różą. Coś mi się tak kojarzy, ale tych nie znałam. Nutki: śliwka, heliotrop, piżmo i zamsz. I nakładamy. Tak, bardzo taki świeżo pudrowy. Od razu czuć, ja czuję heliotrop i czuję piżmo. I to są nuty, które czuję, słuchajcie, najbardziej. Dla mnie to jest zapach, <coughs> przepraszam, bardzo, bardzo taki czysty. Wręcz bym powiedziała o takich właściwościach szamponu.
I teraz dopiero pojawia się odrobinka słodyczy. Ale czy to miałaby być śliwka? Nie wiem. Ja tutaj czuję jakiś kwiat, heliotrop, ale też mam wrażenie, że jest odrobina róży, której nie ma. Czyste, eleganckie perfumy. Dla mnie takie bardzo, bym powiedziała, oficjalne. Troszeczkę biurowe. Myślę, że do pracy na... <clears throat> Przepraszam Was, ale ja tak będę robiła. Nadają się bardzo, bardzo dobrze. No i co? I pauza. Muszę, muszę wziąć tabletkę na gardło, bo mam zjechaną śluzówkę i nie mogę mówić. Tabletka jest, mam nadzieję, że nie będzie mi przeszkadzała w mówieniu, że się tutaj przy Was nie uduszę. W każdym razie wróćmy do tego zapachu. Tak, piękne, czyste, raczej bym powiedziała oficjalne. Kolejny Narciso Rodriguez, jest to Narciso Poudree. Mam je tu gdzieś. Tak, wszystkie wyciągałam, ten ostatni. <clears throat> Już widzicie, już chcę, już je chcę aplikować. Ale jest to zapach o akordach piżmowych, białokwiatowych i drzewnych. Posiada w sobie jaśmin, różę bułgarską, kwiat pomarańczy, piżmo, kumarynę, cedr, wetywerię i paczulę. No tutaj jest bogacie ich nuty. Zobaczymy, czy też przekłada się to na zapach. Tak, zdecydowanie. Tutaj jest tak jakby mniej ostro, bardziej okrągło, okrągło, bardziej pudrowo. Tam było bardziej piżmowo, to jest bardziej pudrowo. <coughs> Ten zapach przypomina troszeczkę puder, właśnie talk taki kosmetyczny. Ale oczywiście jest dużo bardziej bogaty, bardziej złożony. I te z kolei również mogłyby być takimi perfumami codziennymi. Boże, jak ja mówię, nie mogę się dużo <laughs> dzisiaj słuchać. W każdym razie <clears throat> takiego odcinka jeszcze nie było. Ale chociaż wiecie, z czym ja się borykam, sprawa naprawdę mało ciekawa. Na pewno czuć tutaj róże, czuć kwiaty. Chyba najbardziej róże. Jaśmin gdzieś tam jest troszeczkę schowany. Jest tutaj też głębia z cedru i z wetywerii.
Powiem Wam, że bardziej mnie zaintrygował niż ten pierwszy. Ten pierwszy jest taki świeży, czysty, radosny. Ten jest troszeczkę cięższy, mówię, bardziej taki okrągły. A właśnie, bo zaczęłam mówić. Również całodzienny, ale taki już jakby z większą ikrą, przynajmniej dla mnie. God is a Woman, Ariana Grande. <clears throat> Nuty, no, nuty, akordy. Owocowe, słodkie, waniliowe. Nutki. Gruszka, piżmian właściwy, irys, róża turecka, madagaskarska wanilia, drzewo sandałowe. Nie. Tu. To jest ulubiony, znaczy ulubiony, jeden z ulubionych zapachów Ani Fragrancy, z tego co słyszałam, bardzo się nad nimi rozpływała, bardzo je lubi. Ja ich nie znam, w ogóle nigdy ich nie wąchałam, więc sprawdźmy. O tak, <laughs> tak. Czuję od razu gruszkę. Gruszka. Piękna gruszka. Gruszka. Irys. Odrobinka wanilii. Ale gruszka niewątpliwie rządzi w tym zapachu, przynajmniej na razie. Jest też coś takiego, co troszeczkę tonuje tą słodycz. Jakby wiecie, wyważa. Jest bardzo miękki. Również myślę, że spokojnie zapach na co dzień, do pracy, bez żadnego problemu. Taki niezobowiązujący. On troszeczkę, wiecie co mi troszeczkę przypomina w wydźwięku? Nie zakrzyczcie mnie, ale odrobinę mi przypomina Baccarat Rouge pięćset czterdzieści. Nie wiem czemu u mnie to tak wybrzmiewa. <clears throat> Widzisz, Gosia, dzisiaj nie masz szczęścia, ja też. No i słuchajcie, następny. Mam jeszcze dwa. Nie mam pojęcia, jak to wymówić, więc jeżeli sknocę, <clears throat> przepraszam. Chan Chan, Chan Chan, Chan Chan, Botanikę? Botanik? I to jest unisex z akordami białokwiatowymi, kakaowymi i słodkimi. Posiada w sobie kakao, gardenię, liść tytoniu, kwiat pomarańczy, fasolę tonkę, wanilię i petitgrain. Jestem bardzo ciekawa tego zapachu. Spodziewałam się, że on będzie ciemny. Jest, nie jest przezroczysty tak do końca, ale myślałam, że będzie taki bardziej wchodzący pomarańcz może. Rękawek do góry. Nakładamy.
O, liść tytoniu, kakao. Ale przyjemny, ale przyjemny, ale przyjemny. Bardzo przyjemny zapach. Już od razu mogę powiedzieć, że dla mnie to może być typowy <clears throat> wybaczcie, typowy unisex. Jak ślicznie zrobiony. Pięknie wyważony. Ja mam ostatnio taką wielką ochotę na perfumy z nutą tytoniu. Takie, wiecie, słodkie, otulające, ale troszeczkę skręcające w męską stronę. Niezbyt takie, wiecie, wygładzone, wysłodzone. Te są idealne. Myślę, że świetnie będą pachniały zarówno na mężczyźnie, jak i na kobiecie. Dla mnie również zapach bezpieczny na taki całodzienny, do pracy, bez żadnego problemu. Śliczny. I teraz ta wanilia tutaj wchodzi, tak? Fasola tonka. Jest taka odrobina, taka kapeczka zieloności z Petit Grain. No! Piękny, radosny, tytoniowy zapach. Aż nabrałam, słuchajcie, na niego ochotę. Naprawdę. Nie wiem, nie znam, pierwszy raz w życiu widzę tą markę. Nie mam pojęcia, po ile chodzą flakony, ale na pewno się dowiem. Och, och. Będą testy tego, na pewno będą, bo mi się bardzo podoba. No i e, ostatnia kompozycja. Sand Desert of Sunset, at Sunset, przepraszam, od Zary. I to też jest zespół, zespół, tak. <clears throat> Zapach dla mężczyzn dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zara lubi robić klony i to jest bodajże klon Angel's Share. Akordy ciepło-korzenny, ambrowy, cynamonowy i nutki. Pomarańcza, kadzidło, fasola tonka, czekolada, irys, cedr i cynamon. Sprawdźmy. Tutaj też może być fajnie ciekawie. Mam Zimaję i bardzo ją lubię, słuchajcie. Świetnie się mi sprawdza. Jest tak cudnie zblendowana, że wolę ją nosić niż kamrę. Chociaż kamra kała jest, jest też rewelacyjna. No dobrze, nałóżmy je może troszeczkę wyżej tutaj. Pod nos, jak to mówią.
Takie delikatnie alkoholowe otwarcie, ale jeżeli on jest podobny do Angel Share, to mnie to nie dziwi, bo tam też jest taka delikatna alkoholowa nuta. Na pewno jest mniej słodki niż Zimaya i na pewno mniej słodki niż Kamra zdecydowanie. Jest też w odbiorze bardzo delikatne. Nie wiem, czy to dlatego, że mam te dzisiaj te swoje dolegliwości, ale je najsłabiej wyczuwam. Na pewno czuję cynamon. Poczekajcie. Odrobinkę tyciu, tyciu pomarańczy. Kadzidła w ogóle nie wyczuwam. Czekolada? Może trochę. Jestem ciekawa, jak one się będą układały, jak one będą się spisywały przy troszeczkę mocniejszej aplikacji. Ale myślałam, że będzie taki większy wybuch, że tak powiem, zapachów. No nie ma tego, nie ma. Łyczek. Mm. Zastanawiacie się, gdzie jest mój szwedzki kubeczek. Jeden mi spadł i odłamał się, odłamało się uszko, ale można <laughs> cały czas z niego pić. A w drugim jeszcze mam poranną kawę. Tak, ale ona się jutro pojawi. Gosiu, ja Tobie bardzo serdecznie dziękuję za to, że mi wysyłałaś te próbki. Przepraszam Cię naj, naprawdę najmocniej na świecie, że tak to dzisiaj wyszło. Z tym moim gardłem nie planowałam tego. Miałam nadzieję, że wiesz, usiądę i powiem, ale już widzę, że chyba w tym, w ten weekend już żadnych testów nie będzie. <coughs> Bo nie jestem po prostu w stanie mówić. Obiecuję poprawę następnym razem. A Wam dziękuję za to, że wytrzymaliście ze mną. Bądźcie dla mnie łaskawi i wybaczcie tą chwilową niedyspozycję, ale nie chciałam Was pozostawiać bez dzisiejszego odcineczka. Do następnego razu. Pa. Jeszcze raz, Gosia, wielkie dzięki. Pa, pa, pa. Udanego weekendu.